Marcus Reed spędził miesiące, zwożąc bele siana na swoją posiadłość i układając je w coś, co wyglądało jak najbardziej absurdalny projekt budowlany, jaki wioska kiedykolwiek widziała. Sąsiedzi śmiali się z dziwacznej konstrukcji wyrastającej na jego ziemi, przekonani, że ten cichy człowiek zwariował. Kiedy Johnsonowie zapukali do drzwi Marcusa tamtego zimowego wieczoru, to, co odkryli w środku, zmieniło wszystko. Marcus Reed zawsze różnił się od innych mieszkańców wioski. Podczas gdy oni zbierali się w lokalnym pubie lub uczestniczyli w wydarzeniach towarzyskich, on trzymał się z boku, na obrzeżach miasteczka. Nie był nieprzyjazny, po prostu cenił prywatność. To się zmieniło, gdy zaczęły przyjeżdżać ciężarówki. Ogromna ciężarówka z przyczepą wjechała wyboistą drogą na posiadłość Marcusa, załadowana belami siana. Sąsiedzi od razu to zauważyli. W małej wiosce wszystko się zauważa. Sara Mitchell obserwowała z okna swojej kuchni, jak Marcus ustawia każdą belę z precyzją. Zadzwoniła do siostry, żeby poinformować ją o tym dziwnym rozwoju sytuacji. W ciągu kilku godzin wszyscy wiedzieli o Marcusie i jego tajemniczej operacji z sianem. Zaczął budować z bel siana. Układał je jak cegły, tworząc ściany. Konstrukcja nabierała kształtu powoli, zgodnie z prostokątnym fundamentem, który położył kilka tygodni wcześniej. Tom Harrison, wiejski stolarz, pokręcił głową, gdy przejeżdżał obok. Pewnego popołudnia zatrzymał się, żeby popatrzeć, jak Marcus pracuje. Ten widok wydawał się niemożliwy do pojęcia. Dom. Marcus budował dom z bel siana. Tom rozniósł wieść i wkrótce wyjaśnienie wydawało się dla wszystkich oczywiste. Marcus musiał być spłukany. Siano było najtańszym materiałem budowlanym dostępnym w ich rolniczym regionie. Biedak radził sobie jak mógł. Wiosna przeszła w lato, a konstrukcja z bel siana rosła coraz wyżej. Ludzie zaczęli się zatrzymywać. Robert Chen, miejscowy murarz, podjechał pewnego popołudnia z niechcianymi radami. Powiedział Marcusowi, że siano zgnije w deszczu, że wilgoć zniszczy wszystko, co zbudował. Marcus wysłuchał go grzecznie, skinął głową i wrócił do pracy. Następny przyszedł stolarz. Tom wyjaśnił, że porządne drewno będzie w dłuższej perspektywie tańsze. Zaproponował, że pomoże Marcusowi znaleźć lepsze materiały. Marcus podziękował mu za troskę, ale dalej układał bele siana. Kpiny zaczęły się delikatnie. Ludzie przejeżdżali obok i chichotali na widok domu z siana, zastanawiając się głośno, jak Marcus spodziewa się, że coś takiego przetrwa. Marcus słyszał szepty, widział koślawe spojrzenia, ale jego wyraz twarzy nigdy się nie zmieniał.
Jesienią dom stanął ukończony. Zainstalowano okna. W framudze wisiały porządne drzwi. Dach pokryty tradycyjnymi materiałami wyglądał wystarczająco solidnie. Ale te ściany z bel siana przyciągały wszystkie spojrzenia. Marcus wprowadził się do swojego domu z bel siana pod koniec października. W chłodne poranki z komina zaczął unosić się dym. Nocami w oknach świeciły się światła. Życie toczyło się dalej wewnątrz tych niekonwencjonalnych ścian, podczas gdy na zewnątrz trwał sceptycyzm. Listopad przyniósł pierwszy mróz. Grudzień nadszedł z prognozami ostrej zimy. Meteorolodzy się nie mylili. Śnieg zaczął padać w czwartkowy wieczór, lekko na początku, potem coraz mocniej. Burza nasiliła się w nocy. Burza stała się bezlitosna dzień po dniu ciężkiego śniegu i brutalnego zimna. Wiatr wyał przez ulicę, tworząc zaspy, które zasypywały samochody i blokowały drzwi. Rodzina Johnsonów tuliła się w swoim domu, gdy ich system ogrzewania zaczął stękać i w końcu się poddał. David Johnson próbował wszystkiego, żeby go naprawić, ale sprzęt ostatecznie się poddał. Z dwójką małych dzieci i ciągle spadającą temperaturą ogarnęła ich panika. Jego żona Emma przypomniała sobie o Marcusie. Zasugerowała, żeby poprosili go o pomoc, choć czuła się zakłopotana tym pomysłem. W końcu jeszcze kilka tygodni temu śmiali się z jego domu z siana. Ale desperacja przeważyła nad dumą. Opatulili dzieci i przedzierali się przez śnieg po kolana w stronę posiadłości Marcusa. Podróż zajęła dwa razy dłużej niż normalnie. Wiatr gryzł ich w twarze. Dzieci płakały z zimna. Gdy w końcu dotarli do domu z bel siana, David niepewnie zapukał do drzwi. Marcus otworzył natychmiast. Rzucił jedno spojrzenie na drżącą rodzinę i bez słowa odsunął się na bok, gestem zapraszając ich do środka. Johnsonowie przekroczyli próg i stanęli w szoku. Ciepło otoczyło ich natychmiast. Wnętrze wyglądało zupełnie inaczej niż się spodziewali. Tynkowane ściany ukrywały bele siana. Ale temperatura była tym, co ich najbardziej zaskoczyło. Podczas gdy ich własny dom ledwo utrzymywał temperaturę powyżej zera, w domu Marcusa panowało ciepło, jak w letnie popołudnie. Marcus wyjaśnił, że gęsto upakowane bele siana tworzyły naturalną izolację znacznie lepszą niż konwencjonalne ściany. Grube bariery zatrzymywały ciepło w środku, blokując jednocześnie brutalny chłód na zewnątrz. Konstrukcja została zaprojektowana specjalnie w tym celu. Johnsonowie patrzyli na niego z niedowierzaniem. To nie była tania solucja zrodzona z biedy. To była inżynieria. Marcus zbudował coś rewolucyjnego, podczas gdy wszyscy zakładali, że buduje coś żałosnego.
Zostali na tę noc, śpiąc w ciepłych łóżkach, które przygotował Marcus. Następnego ranka burza trwała dalej. Śnieg piętrzył się coraz wyżej. Inne domy w wiosce zaczęły mieć problemy. Zamarzające rury, zepsute grzejniki, niebezpieczne zimno wdzierające się przez nieodpowiednią izolację. Johnsonowie pozostali w domu Marcusa przez 3 dni, podczas gdy szalała śnieżyca. W tym czasie rozeszła się wieść o niezwykłej stabilności konstrukcji z bel siana. Ci sami sąsiedzi, którzy kpili z Marcusa, teraz mówili o nim z podziwem. Gdy burza w końcu ucichła we wtorek po południu, mieszkańcy wyszli, żeby ocenić szkody. Wiele domów nosiło ślady zniszczeń, dachy ugięły się pod ciężarem śniegu, w ścianach pojawiły się pęknięcia. Rachunki za energię będą astronomiczne po tym, jak systemy pracowały na pełnych obrotach. Ale dom Marcusa z bel siana stał dokładnie tak, jak przed burzą. Ani jeden problem. Ludzie zebrali się przed posiadłością Marcusa. Kilku przyznało, że źle zrobili, śmiejąc się z niego. Marcus przyjął ich słowa z tym samym spokojnym zachowaniem, które prezentował przez cały czas. Po prostu skinął głową na ich komentarze. Nigdy nie zbudował tego domu, żeby cokolwiek komukolwiek udowodnić. Zbudował go, ponieważ rozumiał coś, czego oni nie rozumieli. Przeprowadził badania, zaplanował i wykonał projekt, który działał dokładnie tak, jak zamierzał. Śmiech nigdy go nie obchodził, ponieważ znał prawdę. Czyny zawsze mówią głośniej niż słowa. Rezultaty zawsze mają większe znaczenie niż opinie. A czasami osoba, którą wszyscy uważają za głupią, okazuje się najmądrzejsza w pomieszczeniu. A ty czy kiedykolwiek osądziłeś czyjeś wybory tylko po to, by odkryć, że ta osoba doskonale wiedziała, co robi?